Siema widzowie, z tej strony Nathan. Dzisiaj gramy z Vaxim w Bedwarsy. Robimy specjal na dwadzieścia moich subów.
Siema widzowie, to ja, Vaxi Podłoga trzy, oryginalny, sto procent legit.
<clears throat>
Zapraszam was jeszcze szybko na mojego Discorda, członkowie załogi. Nathan da wam link w najbliższym poście, więcej informacji na moim kanale w poście. Ten skin jak coś jest tymczasowy i postaram się też nagrywać częściej filmy. I tam, w sumie dawno nie grałem w bedy, więc może być lipa dzisiaj.
No, trudno, lecimy. E, polecam wbić...
Chociaż, y, poczekaj, chociaż jak graliśmy wcześniej, to nawet nam dobrze szło, powiem.
E, trzeba to naprawić, że my jeszcze nie byliśmy top jeden, to trzeba naprawić. Bo ja chyba z kokosikiem... Nie, z kokosikiem byłem maksymalnie top dwa.
Redy to bedy dajesz.
Naszym klasycznym z pierwszego filmu. Um, o, jaki fajny skin ma ten ziomek.
Dajemy.
Taki, taki czarny.
Spoko. No.
Nie no, taki okej.
Przepraszam.
<clears throat> Okay. No i ten. Polecam wbijać na kanał Vaxiego, możecie nas zasubskrybować, jak wam się podoba materiał. E, ogólnie, ogólnie bardzo was prze...
A to legalne? No co to jest za skin? Cześć.
E, no. E, bardzo was przepraszam, bo ostatnio...
Opa.
No nie, dobra, nie skomentuję tego. E, bardzo, bardzo przepraszam was za to, że jak wrzuciłem filmik ze Skywarsów, gramy i wygrywamy, gdzie wygrałem za którymś razem, no to przepraszam, bo zapomniałem ściszyć sobie gierkę i mnie nie, nie słychać, więc sorry.
Jak to mówi?
Mój błąd teraz mam ściszony.
Kurczę.
E, dobra, Vaxi.
Zgłaszałem go, ale ten zaczęła się gra. On ma, czekaj. No bo da się za skina zgłosić, ale...
Dobra.
Jezu, że jestem konfidentem.
Dobra, to obudowujesz łóżko.
I dostaję zawsze makowiec na komendzie policji.
Ty, Vaxi, obudujesz łóżko, a ja lecę bombardować ludzi.
Makowiec. No. Super. Informacja.
Ja lubię bombardować.
No kurde, ale krzywo postawiłem ten beton. To jest takie klawe.
No ja tego nie cierpię.
No czemu mi się ciągle ta włącza tarcza? Jak ja jej nie lubię. Czemu ty niszczysz ten beton?
Nie wiem, po prostu.
Już dodają te drużyny, co jest grane?
Oni się eliminują nawzajem?
Chłopie, to ile my tu pożyjemy? Dwie minuty?
Chyba sekundy. Se...
Nie, bo już dwie sekundy żyjemy. No i tam pomysł.
No mam nadzieję, że trochę pożyjemy. Chciałbym z Vaxim być w sumie top jeden, bo nigdy nie było takiego odcinka w sumie.
Nie, byliśmy.
Nie, nie byliśmy nigdy top jeden.
Byliśmy, ale nie na filmie, chyba.
Nie, w ogóle nie byliśmy. Ja pamiętam, że nigdy nie byliśmy.
Nie byliśmy?
Nie, nigdy i trzeba to naprawić.
O, no to słabo. Mi, mi się wydaje, że kiedyś jak graliśmy, to byli.
Koślawo. Nie, nie byliśmy. Mi się wydaje, że nigdy nie byliśmy. Ja nam wkładam do skrzynki staka wełny.
Nie wiem, co było.
I będę wkładał do Ender Chesta.
Nikt do nas nie buduje, więc jesteśmy na razie safe. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Ej. Dobra.
Ja na chillu obudowałem nam łóżko.
A ja prawie zleciałem przez głupi błąd.
No.
O Boże, dobra, nie wychodzi.
Wow. Ej, ten ziom z gołym Steve'em już, już rozwalił komuś tam. A zgłaszasz go dalej, zgłosisz go po rundzie.
Możesz go zgłosić w sumie, zasłużę.
No tylko ja się boję, że ktoś na mnie najedzie nasz.
Nie wiem, ja na kogoś najadę.
Dobra. Widzowie, ogólnie jest yy, w miarę spokojnie. Zaraz ja dołączę się do rozwalania drużyn. I może się jakoś rozkręci ta roz, rozgrywka. Wow, ale żeś most wybudował.
Dzięki. Tak.
Ej, mm,
Taki leciutko koślawy.
ty bombardujesz tam?
No? Życzę...
Pomóc ci?
Życzę...
Chłopie, mam... Nie, to ja się wracam.
Oni chyba nie mają łóżka. Aha, bo Blue... Ja lecę na Blue, a oni są wyeliminowani, Jezu. Ej, zostaw mi złoto, błagam, zostaw mi złoto.
Nie, ja daję do Ender Chesta, bla, bla, bla.
No daj mi to złoto, ja to potrzebuję.
Bla, bla, bla. Ale ja potrzebuję na potem. Paris.
Dobra, bo ja muszę bombardować ludzi, pamiętaj.
Nie, on, on się buduje, ale dosyć wolno.
Daj.
Kurde.
Kto się do nas buduje?
No tu, Janusz.
Ktoś się do nas buduje?
No ten goły Steve.
Gdzie?
Hmm.
On w jakiej jest drużynie?
No był. On jest w yellow. Ej, a ty yy, rozwaliliśmy łóżko, czy ten?
Nie, bo oni już byli wyeliminowani, dlatego głupia zrobiłem. No, dlatego ten.
Chłopie, ja się boję, że... Ej, weź mi patrz, czy nikt nie będzie do nas rzucał fireballem, to się rzucaj ten.
Mm, Ja widzę, nie mógł pobudować, bo ja jestem taki koślawy.
I mu walę. Tylko.
Ej, weź, weź się soń...
Czekaj, no dokończę. Ja chcę tylko, żeby mi się wełna skończyła.
A ile masz wełny?
O nie, oni tu idą, dobra, weź ty, ja ich ogarnę tam. Bo widać, że mają chyba do nas jakiś problem. No ewidentnie mają jakiś problem. Jednak się wracaj. Nie na panikę. Aha, spadł. Ale ja lepiej tam zostanę w bazie. Weź się najlepiej cofnij. Są takie momenty, w których trzeba się cofnąć do bazy.
Bo ja lubię bombardować ludzi.
Bazy.
No i super, że lubisz bombardować ludzi. To znaczy, że będą z ciebie ludzie, ale...
Ja sobie specjalnie wziąłem trzy staki wełny. <clears throat>
Bo ja ci mówię, że oni zaraz do nas przyjdą i bum, bam, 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 bum. Będzie.
Nie, to dopilnuj, żeby... Kup sobie jakiś żelazny mieczyk.
Ja pierdzielę, jak mnie wkurzają już te dźwięki.
No, a ja lecę na yellow.
Jak ja zaraz majki będę miał pełne. W sensie już mam, ale to za różnica kiedy.
Dobra. Ja ogarniam, gdzie jest aqua. Nie, no mi chyba się po- prędzej wełna skończy. Ja zawsze lubię...
Ja, ja idę do ciebie yy, zobaczyć to tam i postrzelam do nich z łuku, bo to jest moje hobby.
Ja zawsze lubię być właśnie pięćdziesiąt kilometrów, w sensie metrów nad ziemią.
Yy, nie wiem, gdzie oni tak naprawdę są. Ale jest trochę sassy to wszystko tu.
Nie, pięć T N T powinno mi wystarczyć i jedna woda do klaczy, która pewnie mnie oskamuje i mam drewniany miecz.
A, bo on i oni nie mają łóżka, dobra.
E, yellow to chyba ten goły Steve. Dobra.
Dobra, ja ci stawiam T N T pod nogi, bye bye Nathan.
Tylko spróbuj.
No bo oni też nie mają łóżka. Kto ma jeszcze łóżko? Red?
Red. Aha, to nikt nie ma.
Tylko, tylko my mamy łóżko, to tylko rozwalać.
No, dlatego ja się buduję do bazy, bo oni tam... Ja muszę kupić sobie lepszy miecz. Ja będę ich bombardował w sumie, bo to zadaje chyba obrażenia, prawda?
Ja sobie wrócę też kupić lepszy miecz.
Ale weź mi zostaw golda, proszę, bo ty masz łuk. A ja nie mam.
Nie mam w ogóle nic, szczerze.
Mówię, że masz. Stój, bo ci...
Ej, widzowie, powiem wam szczerze, pomimo tego, że za dużo nie zrobiliśmy, to i tak nam dobrze idzie.
Stój, bo ci posta...
Ej, co brat robi? Dobra, weź sobie golda. Weź tu golda.
Wszystko biorę. Ale mało! Jezu. We...
Serio? Aha, bo to, to jest chyba jakiś limit, nie?
Nie wiem.
Ale trochę bardziej tobie będzie.
E, no dobra, ale stać mnie na żelazny miecz chociaż. Jeden golda dla ciebie. Nie.
No, to ma.
Dobra, ja bym chciał kupić sobie fireballa w sumie.
Fireballa?
No fireballa.
A po co ci fireball?
Fireball, a nie fireball.
Nie chcę się pewnie rozpytywać i mówić.
Dobra. Lecimy.
O chłopie, ja sobie kupuję Firebola.
No to kupuj, ja mam jednego.
Yy, tylko do skrzynki go odłożę, co nie?
Okej.
I jeszcze ze strzałki dokupię.
Dobra. A ja lecę bombardować ludzi, nie łóżka, tylko ludzi. Jak...
Jezu, ciągle się ciągle ciągle.
Ej, jak w akcji, jak ja sobie tak patrzę, to ja, to ja nawet nie chcę wiedzieć, um, ile, ile czasu minęło.
Jezus!
Ej, zobacz, jak wygląda ten most.
Ej, o
O.
no kurde, co ten... Jakiś spocony aqua. Spocony aqua, spocony aqua.
No nie, nie mamy łóżka. On się na ciebie czai.
To są aqua. No Jezu, ten aqua jest tak spocony. Kupię się raz i tam. Ja cię obejrzę.
Man.
A ja cię nie obejrzę. Dobra widzowie, to by było na te znaczy...
Ej, dawaj jeszcze jedną gierkę, bo ten specjal był słaby trochę.
Yy, jaki słaby, chodź.
W akcji...
Ale nagrywamy dalej.
No nagrywamy dalej, bez cięć, bez cięć w ogóle.
Ale oby, oby dodało razem.
Dobra, yellowy, bo bedwary.
Bedwory. Przepraszam bardzo.
Dobra, ale nie, bo jak nas nie doda razem, to to nagranie trochę źle wyjdzie, bo ja nie robię cięć, bo to źle potem wygląda. Ej, muszę wszystko dodawać, potem muszę eksportować wszystko milion razy. Z...
Dziadziu, od kiedy ty taki wiesz?
Uuu.
Dziadziu, ty dobrą sylwetkę trzymasz, dziadzio. Dziadziu, jeszcze nie jest tak źle. Dziadziu, możesz sobie popływać długo. On ma sponsora, no.
No nie, znowu ten typek, ten goły. Ja, jak my nagrywaliśmy, to on tu był, ja nie będę blurował, bo ja po prostu mam łeb skierowany.
Wal go.
No i nas nie dołączyło razem.
No i... No ile mówię?
No dobra, Vaxi, trudno, będzie chwilę minut dłużej, weź się liwnij.
Nie. Nie.
Ej.
Znaczy ja wychodzę, ja.
No ja czekam przy dwójkach. Sorry widzowie, że nie robię cięć, ale po prostu to, to no nieważne.
Jak nas teraz nie doda razem, to po prostu wiesz, wchodzimy do gier.
To po prostu wrzucam to, co wyszło. Dobra.
Widzowie, to musi być jakiś no seal. Ty ja, aqua, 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 aqua.
No, będziemy teraz tacy spoceni.
O, i ja mam podobnego skina jeszcze takiego. Podobnego do tego de delikwenta. O.
On chyba się interesował szlamem z Minecrafta.
Slam, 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 la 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 la.
No, nowy szlam.
Lelum polelum, lelum polelum, lelum polemum, bum bum.
Vaxi, pokaż swoją przepustkę.
Lelum polemum, lelum polemum.
Vaxi, pokaż swoją przepustkę. Pokazuj swoją przepustkę. No, dobra, pokażę. A, on jest, on jest sto procent legit. To nie podróba. No nie!
Holy moly, guacamole! Niech nas doda w końcu razem.
No dobra, ostatnia próba, bo mi się już więcej nie chce.
Last.
A i widzowie, jeśli chcielibyście na moim kanale zobaczyć jakieś inne gry, na przykład inna gra, inna gra lub yy, dawaj bieli, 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 bom, bom, bieli.
<clears throat> Okej. Lubię tą mapę, bardzo ją lubię. Ej, to weźmy greeny, weźmy greeny, bo mi się najlepiej gra w green.
No dawaj. Nie. Bieli, bieli, dobra, niech ci będzie bieli, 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 bom, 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 bom.
Bez, lepiej na greenach.
Kap, tak, no.
Bo ja tu grałem z kokosikiem i serio przysięgam, jest lepiej na greenach.
Dobra, widzowie, my zrobimy sobie chwilę chillu.
Można przeskrolować i w sumie najlepiej by było, jak komuś nie chce się czekać. Zostało tylko dwadzieścia sekund.
I tak, taką właśnie, no. Kilka sekund.
Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No nie, no i nas nie doda razem. A jedna.
Jedna. Dobra, to obudowuję się.
Dobra, już nie ma jednej drużyny, ja ci mówię. Bo wyjdzie ktoś. No wiedziałem, wiedziałem.
No ty...
Już nie ma jednej drużyny. Chyba.
No.
No nie ma. X X Emirates.
No dobra.
Dobra, standard, jałówko, ty idziesz zabijać.
No dobra.
Ej, ale tak szczerze, ta mapa mi się mega podoba, bo już na niej grałem.
Ona jest super.
O nie, widzowie, lecę.
O nie, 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 Vaxi nie.
Przywał.
Dobra, widzowie, ja sobie chwilę poawczę, więc możemy porozmawiać. E, ja sobie na chwilę poawczę.
Ale jak na to, że długo nie grałem w Bedwarsy, to nawet chyba nieźle mi idzie. O Jezus, teraz idę tam.
No, no na pewno dobrze.
No nie idzie mi tak źle. Tobie też nie idzie.
Dzięki.
Nie, co, widzowie. Dobra, widzowie. Holy moly.
Masz...
Już się widziałem. Tutaj.
Dobra.
No i co ty robisz? Tymczasem jego nick, nie? Jego nick.
Jak coś, to e, ja mam nick Nathan, nie jeden dziewięć siedem zero, tylko tak po prostu kiedyś się nazwałem w grach i tak i w sumie tak zostało, dlatego będę tak żył.
No wywaliłam to.
Ja lecę na redy, bo będę.
A może, może byś złodzieju mi oddał moją wełnę, którą przez przypadek ogarnąłem.
Ja ci nic nie zabierałem, Vaxi.
Bo jak nie, to popełnię zbrodnię karalną.
Zbrodnia.
Groźne. Jest groźne. Czuj się zagrożony.
<clears throat> Okej.
Oka? Będziesz się czuł zagrożony?
Będę.
Dziękuję.
Proszę.
Dobra widzowie, my sobie... O, ja oczywiście sobie też kupię wełnę i dołączę do Nathana. I no, odłożę mu golda i resztę do skrzynki. Szkoda, że do drugiej łapki nie dał. What the hell? Co ty zrobiłeś za most?
No taki długi trochę.
Jesteś normalny?
Nie. W sumie jeżeli chodzi o budowanie mostów, to nie za bardzo. Nie, bo ja po prostu tak szybko, bo ja lubię bombardować ludzi z, nie wiem z jakiej wysokości, ale wysokiej. Masywnej wysokości.
Ej, ale ty wiesz, że my z takiej wysokości do nich nie zaskoczymy?
Ja mam wodę.
Aha.
Tylko że ja ci nie postawię, bo ja ją od razu zbieram, a jak jej nie zbiorę, to mi się zmarnuje cała woda.
Czekaj.
Ja bym tam nie schodził, ja bym im najpierw zbombardował.
Aha.
Aha, to posta...
A co? Ale na szczęście zdążyłem postawić T N T. Powiem ci tyle. Zdążyłem...
No to ja od razu lecę, ja... No, oddawaj. Bo popełnię zbrodnie karalne jak ty.
Aha, przez chwilę kupiłem dwa złote jabłka. Jabłko.
To daj mi jedno. Jak dwa, to daj mi jedno.
Czekaj. Już ci daję. A je, dwa, sorry, odejdź.
Jedno.
No, znowu dwa, co ja miałem ten?
Dobra, daj. Ja umiem wyrzucić jedno jabłko. Bo marnujemy czas, a ludzie nas będą najeżdżać.
No ja klikałem. Aha, dobra, bo ja... No to klikałem.
Kliknąłeś chyba kontrol Q.
Tak, bo ja myślałem, że to trzeba z kontrolą nacisnąć.
Nie. Samo Q, samo Q.
No to... Dobra, zwróciłem ją. Ona mnie też, ale... Jest, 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 jest.
Masz killa?
G, G, G. Spoko jest.
A ja za nas najeżdżają, no nie gadaj.
Spoko. Wszystko jest pod kontrolą, bratku.
Nie, oni mnie zaraz zrzucą. Nie no, jak oni mnie zrzucą, to popełnię zbrodnię karalną. No nie. Jezu, jaki ze mnie jest, nie powiem co. Nie no, przepraszam widzowie, ja już trochę żyję innym życiem.
Ty zrobiliś cięcie w tym momencie.
Nie, nie zrobiłem.
A to trudno.
Tak.
No.
Nie, nie. Oni tam strzelają.
Dobra. No wiem, że strzelają. I ja już się przestraszyłam i sam zleciałem.
Aha.
I źle kliknąłem. Źle kliknąłem przycisk.
No tu.
I mówię, że żyję innym życiem, bo żyję tym, że mnie strącą z łuku. No Jezu.
No jaka wtrąca.
Espranki z niego.
Ale... Mm, szyb, weź ten.
Esz?
Rozwaliłeś się?
No ja mu postawiłem, ja mu postawiłem inny, ty. Moja tajna broń. Powiedz, że... No nie, redy mają łóżko, no najgorzej. Nie, oni się połączyli z naszym mostem, tak być nie może.
Ale za swoje można ten zgłaszać. Gdybym to wiedział, to bym pewnie wygrał jedną arenę solo, ale... Yy, znaczy nie jedną, kilka, bo po prostu kilka razy miałem taką sytuację, że byłem w finale z trzema osobami, ale oni się sojuszowali. I nie miałem składu z nimi.
No jak się ludzie sojuszują na, na solo, to nie ma to sensu.
Na słabszy. To jest nielegalne. Gdybym wiedział, że za takie rzeczy można zgłaszać, to bym ich od razu zgłosiłem. Tak to myślałem, że tylko... No ale dobra, no widzowie, mówię, że trudno.
Dobra, ja ich bombarduję w tym momencie. Tylko nie wiem, gdzie będzie lepiej postawić T N T. Dobra, stawiam na odwrót.
No, w normalnym miejscu, nie w normalnym.
No oczywiście, że nie w tym miejscu. Trochę dalej, trochę dalej idź. Ej, dasz mi jedno T N T?
Powiem ci tyle, ja nic, nic nie mam, nic ja wtedy.
Dobra, trudno.
Dobra, pa, ja zrobię dwieście i pół I Q, w sensie bardziej to... O, kurde, co ja robię?
Dobra. Oczywiście nie zaliczyła mi klacza, bo czemu by miał zaliczyć?
No cześć. No co?
No ja nie mogę.
Aha, dało mnie mega.
Nie, no ja, ja trochę gorzej teraz gram, bo już nagry...
Co ty zrobiłeś?
No właśnie. Bo nagrywaliśmy wcześniej, ale nam nie wychodziło, dlatego trochę już gorzej gram.
Nie, bardziej to były hałasy, bo nam właśnie wychodziło.
Ja trochę gorzej gram teraz. Przepraszam widzowie, ale...
Nie no, ty dobrze grasz.
Rozumiem. No nie, bo właśnie teraz się pogorszyłem i postawiłem wodę, dlatego muszę ją szybko zatamować.
Jezu. No aha. No Jezu, no czemu oni nie spychają? Ja próbuję jakieś triki z Ameryki, a oni nie spychają, no. Jakie ufoludy niewychowane. Ufoludy.
Je, ja wiem, co ja muszę kupić. Ej, Vaxi, oddasz mi proszę żelazo. Masz żelazo.
No.
O, ja tu mam w enderchestie przecież, ale ja jestem kieszeni. Okej, dobra.
Dobra, szybko, bo oni zaraz tu przyjdą mnie.
Ja kupiłem żelazny kilo. Bo ja nie mam złota, którego mi nie chcesz dać.
Jezu, bym wyrzucił ten. To.
No nie, oni już tu lecą.
Ja wiem, co ona zrobi.
No nie buduj się!
No, to fajnie.
Chodź. To było przykre.
A ty żyjesz? Postaw mi wodę, szybko, proszę, postaw tu wodę. Błagam, szybko.
Złe.
No szybko.
No ja już wodę.
No Vaxi, nie, proszę, bo... War... No ja zginę, no szybko, kupuj wodę i mi postaw nade mną.
Znowu? Ale ja chłopie nie żyję, ty mi każesz kupować wodę.
Aha.
Ja nie mam wody, chłopie.
No to mały problem mamy.
No właśnie, ja nie mam wody.
To nie ma sensu.
Tatana. Jadłeś?
O nie, możesz mnie oglądać, co ja tutaj robię.
Bo co się oglądam? Nathan! Co ty robisz?
No i co ja... Nie wiem. Ja bloków nie mogę postawić.
Aha! Chyba nie Nathan! Uwaga, Nathan, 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 Nathan!
Dobra, widzowie, ja już przedłużam do śmierci.
Nathan! Mm. Mocarne.
Pop Julio.
Ej, mocarne. Ty mnie nie widzisz, ale ja widzę, że to mocarne.
Niestety, widzowie, nie mam szans.
Powiedz swoje ostatnie słowa.
Eee,
Subskrybujcie Weksiego i Nathana.
to było twoje ostatnie słowo. Moje ostatnie słowo to będzie... Subskrybujcie.
Rabarbar.
No, ja bardzo. Dlatego ja muszę się z wami...
Holy moly, guacamole, ale ty się tego trzymasz.
Ja, ja muszę się z wami pożegnać. W sumie by nikt tego nie dostał. Niestety. Robię sobie gry.
Ej, no właśnie, wyrzucaj wszystko.
Moje T N T, na które zarobiłem.
Szybciej to wyrzucaj.
Oczywiście nie mogę wyrzucić kilofa. Wiadro z wodą jakbym mógł jeszcze je postawić, więc szkoda, że nie mogę. No nie chciałem do swojego. Pa, wiadro wody.
Smutne, smutne. Oj.
Hmm. Widzowie, chcecie jeszcze jedną gierkę? W sumie nie możecie mi teraz napisać, bo to nie jest live.
Nie, już nie. Ale powiem tyle, ja jestem zadowolony, choć na, na end wiesz, no.
Dobra, widzowie, uwa- uważam odcinek za dobry.
Bardzo dobry.
Jak nazwa, jak specjał to nawet okej.
Jak awans.
E, no i subskrybujcie nas. Nie zmuszam, ale możecie.
Na raz mówimy tak.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Pa!
A.
Mauli, mauli, guacamole.